Kamerzysta! Weź ją ode mnie, no!
Co ty robisz? Po co ty pilnujesz Marka? Marek jest mój!
O kurwa, drzwiami dostałem! Ała! Ała, wyłączam kamerę.
Ja chciałem pomóc, naprawdę.
Uwaga, film może być nieodpowiedni dla niektórych widzów. Psychofanka jest osobą niepoczytalną i może wzbudzać kontrowersje. Pod żadnym pozorem nie należy naśladować jej zachowania. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy do oglądania.
Nagrywa się? Nagrywa się. Okej. Witam, ja jestem kamerzysta. Przepraszam was, że Marek w dzisiejszym odcinku nie może się z wami przywitać, ale ten odcinek będzie zrobiony wbrew jego woli. Dzisiaj jest dwunastego lutego, za dwa dni mamy walentynki. I z tej okazji chciałem, z okazji walentynek w sumie, chciałem przygotować naprawdę hardkorowy, no bo hardkorowy odcinek. Przypięty z psychofanką przez dwadzieścia cztery godziny. To była wasza propozycja. Niestety Marek nie chce się na to zgodzić, więc będziemy musieli mu zrobić pranka. Ja już mam przygotowane kajdanki. I zaraz zadzwonimy do psychofanki. Mam nadzieję, że się zgodzi przyjść i zrobić dwadzieścia cztery godziny razem z Markiem. W każdym razie Marek jeszcze śpi, także nie będzie się niczego spodziewać. To po prostu zostanie za chwilę przypięty. On się budzi jakoś o dziesiątej, jedenastej, ja mamy godzinę jakąś siódmą, ósmą, także mamy dwie trzy godziny na załatwienie sprawy. Jak się obudzi, no to najwyżej zrobimy to w inny sposób. Także zapraszam do oglądania. Przygotowałem sobie ładny kadr i zadzwonimy teraz do psychofanki. Do psychofaneczki. Gdzieś ją miałem tutaj zapisaną. No i postaramy się umówić spotkanie. Mam nadzieję, że się zgodzi, bo po tym jak wybiegliśmy z apartamentu była strasznie zdenerwowana na nas i potem wydzwaniała do nas i nas obrażała, więc, więc będzie ciężko, ale postaram się jakoś przekonać. Dobra, dzwonimy. Nam na głośnik, żebyście też słyszeli to, co gada. No odbierz. Błagam, odbierz, musi ten film być.
Tak, słucham?
Halo, halo, yy, z tej strony kamerzysta, pamiętasz mnie może?
No niestety pamiętam, czego chcesz.
Słuchaj, mam dla ciebie propozycję. Chciałabyś się może spotkać z Markiem?
Z Markiem? Jeszcze z tobą do tego? No chyba sobie żartujesz. Po tym, jak mnie potraktowaliście?
No, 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 no to nie tak jak myślisz było, no po prostu.
No, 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 no.
To bo, bądź tak za godzinkę, co?
Wiesz, o co chodzi. No dobra, będę.
Dobra, dobra, no na razie.
Dobra. Tylko pamiętaj, co powiedziałam, rozumiesz?
Tak, tak.
Na pewno?
Tak, na pewno.
No dobra, nara.
Dogadane. Teraz tylko na nią poczekać. I zaczynamy spektakl. Mam nadzieję, że się nie obudzi do tego czasu, bo jak się obudzi, to będzie, będzie problem. Ale nie chyba szła już. Jezu, jest.
Ale ona wali, kurde, w te drzwi.
Otwiera ci?
No nie wiem, jak nam coś zrobi? Zobacz, jak ona jest agresywna chyba.
W tym momencie nie wiem, czy to był dobry pomysł w ogóle.
Dobra, dawaj, otwieraj.
Dobra, teraz. Jezu.
Oj.
O!
Przepraszam, ale no, a dobra.
Rozwaliłaś futrynę.
Ups. Twoja wina. Co się tak gapisz? Kłaniaj się.
Już, już, oczywiście, dawaj kurtkę. Proszę.
Jak dawać?
Znaczy, wezmę, wezmę, daj, daj, daj. Już biorę, już biorę.
A może delikatniej tak trochę?
Przepraszam.
No właśnie, co się tak patrzysz? Mam nadzieję, że to nie znowu jest jakiś głupi żart, że znowu gdzieś wybiegniecie czy coś.
No nie, masz te swoje kajdanki?
No właśnie przez ciebie zapomniałam.
Zapomniałaś?
Tak, bo to tak godzina, godzina, godzina i ja w końcu, wiesz co, wybiło mi się z głowy, nie zdążyłam ich kupić.
Masz moje.
A one nie mają gdzieś tutaj takiego ukrytego wejścia?
No nie mają, spokojnie.
Na pewno?
Tylko ciszej jak możesz być, bo Marek się obudzi.
Aha, bez kitu, dobra.
Masz, masz kluczyk?
A co ty, biedaku, się tak patrzysz?
Mam klucz.
Już tam!
Już idę.
No tak powinno być. Żony się powinien słuchać jego.
Dobra, czekaj, trochę ciszej, trochę ciszej, okej? Ja wiem, że jesteś pobudzona. Pierwszy raz tu jesteś, nie?
Ale to na pewno nie jest jakiś głupi żart, że zaraz tu jakaś policja leci czy ciul.
No nie, spokojnie. To jest prank na Marku, znaczy prank. No ale będziesz mogła z nim spędzić dwadzieścia cztery godziny w końcu.
Ale co? A co się stało w ogóle, że tak pomyślałeś o tym o mnie, że tutaj przyszła?
No nic, nic. W zasadzie to...
No czemu, no?
W zasadzie to cię lubię, nie?
Nie?
No.
Myślałam jeszcze, że mnie nie lubisz. Ostatnio trochę cię źle potraktowałam.
Nie, spoko, lubię cię. Dobra, to chodź, idziemy do Marka. Tylko, tylko cicho, no.
Tak?
Żeby się nie obudził. Słuchaj.
Trzymaj je, potrzymaj jej, powiedziałam.
Powinnaś się już zapiąć, nie? W sensie jedną rękę, żeby nie przedłużać, bo może się obudzić w międzyczasie.
Tak, dobra, tylko sobie zwiążę włosy, żeby było mi wygodniej. On na pewno śpi.
No śpi. Na pewno ta ręka?
No chyba tak.
Cicho, debil. Marek. Marek. <laughs> Marek.
Mareczku. Mareczku.
Marek.
Obudź się.
Masz przesrane, Marek.
Bardzo. Cześć, Marku.
Że... O kurde. Co?
Tęskniłeś za mną?
Jaja jakieś.
Gdzie ty idziesz?
Przegięcie.
Marek! Nie stęskniłeś się za mną?
Jestem związany z nią kajdankami, czy co?
Nie stęskniłeś się za mną?
Dobra, nie, dzisiaj nie mam ochoty na nagrywanie niczego. Już dosyć. Koniec.
No chodź tutaj, nie gadaj.
Koniec! Już nie chcę mi się, serio, nie chce mi się.
Marek! Kamerzysta może stąd wyjść?
Nie chce mi się nagrywać.
<laughs> O Jezu.
Dajcie spokój człowiekowi.
Nie no, mieliśmy mieć nagrane sceny, nie?
No dajcie człowiekowi spokój, no.
No chodź tu do mnie, przytul się.
Po co robić te filmy? Zostaw mnie!
Zostaw! Czego ty nie rozumiesz?
Marek!
Przecież nie będę nic nagrywał dzisiaj. Weźcie się odwalcie ode mnie.
Ale o co ci chodzi? Chodź tutaj.
Nie będę nic nagrywał. To jest moje życie, ja decyduję o tym, kiedy nagrywam.
Oła, uważaj, bo ciągniesz za mocno. Zrobisz mi krzywdę i co wtedy?
O co chodzi?
Marek.
No o co chodzi? No jesteś przypięty kajdankami na dwadzieścia cztery godziny z psychofanką, tak jak ludzie chcieli.
No o co?
Spoko, mam, mam ją w dupie głęboko, nie, niech sobie siedzi.
Słucham?
Nie dotykaj mnie tylko.
Jak ty tak mówisz? Coś innego pisałeś, powiedziałam coś.
Nie gadam z tobą.
Ale ty nie masz nic do gadania, rozumiesz?
Weź się uspokój, kobieto, no. Ja nie będę dzisiaj żadnych filmów nagrywał.
Ale ty nie masz nic do gadania.
Idź stąd.
Ale ty nie masz nic do gadania, słyszysz?
I weź się to odepnijcie.
Nie.
Innym razem nagramy. Dzisiaj nie, nie miałem inne plany.
Nie. Ale to nie jest żaden film. To jest prawdziwy...
Ja miałem inne plany.
Słyszałeś? Ucisz się teraz.
No to zamknij kamerę, gnoju.
Ucisz się teraz! Ucisz się. Weź się przykryj, bo nikt cię tak nie może widzieć.
Zamknij ją. A to patologia jakaś to jest.
E. Nie.
No, no co wy robicie? To nie jest normalne.
No Marek.
Zresztą, co mnie to interesuje?
Marek.
Nie dotykaj mnie, po prostu sobie pójdę spać.
Marek! No i co ty zrobiłeś? Mówisz, masz tak, nie wiesz.
Dobra, Marek, może się ubierz, zaczynamy dzień.
Marek!
Zostawcie mnie po prostu, bądź sobie, ale nie dotykaj mnie.
Marek! Marek! Co innego mi pisałeś? Widzisz, wszystko przez ciebie!
Ale co przeze mnie?
Jesteście debilami, weź to rozepnij, innym razem nagramy.
No bo nie powinien... Marek!
No innym razem nagramy ten film, zostaw!
Marek! Marek! No!
No zostaw, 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 zostaw.
Ła, Marek! Uważaj!
Innym razem nagramy film.
Maruś!
Dobra, ja idę stąd na chwilę. Nie chcesz nagrywać, Marek, to ja stąd idę, nie? Będziesz mieć jeszcze bardziej przesrany.
Pa!
Nie, dobra, czekaj, czekaj.
Marek! Nie, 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 nie! Idź, idź, powiedziałam!
Chodź tu, chodź tu, chodź, chodź.
Nagrywasz czy nie?
Chodź tu, nie, nic nie nagrywam, tylko...
No to ja idę, Marek.
Marek, chodź.
Chodź, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Nagrywasz czy nie? Nagrywasz czy nie?
Daj tak rączkę.
Nie, musimy się dogadać jakoś, tak? Musimy się dogadać jakoś.
A czemu ty się tak wyrywasz?
Przy, przy, przyniosłeś mi jakąś laskę tutaj, tak?
Twoją żonę, nie kurde laskę! Ja nie jestem żadną pałką, żebyś mnie tak nazywał!
Ja śpię, ona przypina się ze mną kajdankami.
To on? To jego był pomysł.
To jest trochę chora sytuacja, nie?
To on do mnie zadzwonił.
I mnie to troszeczkę denerwuje.
A ty wiesz, że kamerzysta do mnie zadzwonił? Chciał się...
Dobra, wstawaj. No wstawaj, no.
No chodź tu. Dlaczego? Ale gdzie ty idziesz? Marek, no chodź do łóżka!
No wstawaj. No wstawaj. Nie będę się z tobą szarpał.
A nie... Pomóc ci?
Co myślisz, że ty jesteś dla mnie jakimś problemem?
Ja?
No będziesz chodzić, jak, jak nie wiadomo co, jak jesteś głupia, no to będziesz chodzić ze mną, no.
Marek!
Co?
Ty się trochę ogarnij!
Ty się ogarnij, czemu mnie w ogóle bijesz?
Odzywasz! No bo jak ty się w ogóle do mnie odzywasz? Do mnie? Do swojej żony własnej?
No to nie odzywam się do ciebie już.
Do swojej żony własnej?
Nie odzywam się już do ciebie.
No nie, masz do, po prostu do, do mnie normalnie.
Boże, jacy debile, idioci po prostu.
Jacy idioci? Poczekaj, pomogę.
Wariaci.
A nie, już sobie zrobię.
Zostaw. No weź ją stąd.
No dobra, włączam kamerę, czekaj.
No weź te kajdanki ze mnie, zdejmij.
Nie. Marku, złap mnie tylko nie za rączkę. No Marku, proszę. A czemu on w ogóle ciągle z nami chodzi? Marek. Co ty robisz?
E, ty, a jest jakiś kibel, gdzie ona mogłaby zostać na zewnątrz, a ja bym po prostu się wylał?
Marek! Nie, nie mógłby.
Znaczy, czyli tam na dole w, w kiblu albo...
Marek. Rozpuściłam włosy, popatrz.
No nie wiem, tam też tak będzie trudno, nie?
To tutaj za daleko.
Ale zwróć na mnie uwagę!
Ewentualnie... Chodź, chodź.
No.
No, nie, nie.
No tak, a dlaczego nie musi biec?
Niech on wbije. Nie, bo to będzie później przypał.
Ale jaki przypał?
Ty masz dziwne pomysły.
Ja?
Tak.
Ale ja chciałam taki zamknąć. Z tańcami, Marek.
A nie, nie ma co się kłócić dzisiaj.
Marek!
Po co się? Ale nie ma co dzisiaj odwalać, tak?
Marek!
Nie ma co dzisiaj odwalać. Ja w ogóle nie zwracam na ciebie uwagi, jakbyś na to nie...
Marek! No zwracasz, bo ze mną rozmawiasz chyba, nie? I musisz zwracać na mnie uwagę,
Marek,
Ale nie chcę.
żeby nie było źle.
kąpiesz się dzisiaj? Kąpiesz się?
Nie chcę tego robić. Nie, nie kąpię się, tylko chciałem skorzystać z toalety.
No wykąpię się ze mną razem. Nie, wykąpię się ze mną razem.
Nie, proszę cię, ja się nie kąpię teraz.
Chodź, zdejmij koszulkę. No Marek, zdejmij tą koszulkę.
No nie, nie rozbieraj mnie, bo to jest gwałt i poza tym...
No to nie jest gwałt.
Ja się nie kąpię, teraz ja się kąpię zawsze wieczorem.
O, a może pod prysznicem? O właśnie, no to zdejmij koszulkę.
No, no to wejdź do prysznica, a ja się, się wleję. No kurde, no nie będziesz mnie oglądała.
Dlaczego ja mam wchodzić pod prysznic?
A ja nie wytrzymam zaraz, serio.
Ale no to się obrócę, żebyś się nie ten, żebyś się nie wstydził.
To weź ją tu do prysznica, o.
Ale przypał.
A musisz się wysikać, nie?
Cze- czemu ja mam przy niej szczać?
Marek, spokojnie, Marek, no przytul, spokojnie.
Jakim...
Cii, cii.
Czemu... Dobra, yy, ale serio, sk- skończmy już to. Prosiłbym o klucz do tych kajdanek, nie?
Marek.
No nie, jeszcze nie, no dopiero minęło dwadzieścia minut.
Marek.
E, o kurde, zostaw mnie, nie rozbieraj mnie!
To pomóc ci? Czekaj. Ale no Marek, ja ci pomogę tylko.
Ż- żarty sobie ze mnie robisz.
Nie, dlaczego?
No to, to już jest przesada, tak?
Dlaczego?
No bo ty mnie cały czas usiłujesz dotykać, a ja nic nie robię, zauważ. Nic ci nie robię.
No bo jestem twoją żoną, no ale bo tyś tak się zachowuje.
Da, da się radę y, to odpiąć?
No nie, nie dasz rady.
Dam radę jakoś?
Nie odpinaj tego i weź stąd w ogóle wyjdź.
Kurde, wyłączyłaś kamerę.
Trudno.
Dam radę to odpiąć w jakiś sposób?
Nie damy radę.
Musimy w ogóle to nagrywać?
Usiądź.
To jest chore. To jest kurde chore.
Marek.
To jest już chore, to jest przegięcie.
Ale to jest chore.
No ja rozumiem film.
Ale chore, no Marek!
Jak możemy sobie być...
Uspokój się.
Ile razy mnie jeszcze będziesz biła? Weź ją! Weź ją stąd!
<laughs> Jezu Chryste, ja stąd idę.
Weź ją stąd!
Marek! Uspokój się!
Patologia jakaś! Bierz ją!
Ty jesteś patologiem, jak ty się w ogóle zachowujesz, dlaczego krzyczysz?
Bierz ją! Wy, wyjdź stąd, wyjdź stąd!
No nie!
Wyjdź stąd, idzie stąd w tym momencie.
No ale ty wychodzisz ze mną.
Wyrzucam.
O, no uważaj!
Należało się. Idziemy stąd.
No Marek, uspokój się! Marek!
Wypadź z domu!
Co, może jeszcze mnie uderzysz, jak tak będziesz mi szarpał?
Ja chcę cię po prostu wyrzucić. I tyle.
Ale, ale, ale pamiętaj, że ty jesteś ze mną skuty!
Idziemy stąd. Już nie będę, zobaczysz.
Gdzie ty idziesz? Czemu zapalasz światło? Co ty robisz? Marek!
Co?
Co ty robisz? Czemu te krzesła? Marek! Halo, mówię do ciebie.
Co robisz, Marek?
Co robisz?
Nie rozumiem was wszystkich.
Ale no, czemu tak krzesła kładziesz?
Czy ja muszę ci tłumaczyć czegoś?
Tak? No chyba jestem twoją żoną.
No bo one tak mają być.
Ale jak tak mają być? No weź się postaw normalnie.
No nie wiem, ja zawsze tak robię.
No postaw się normalnie. Oj, sorry, no uważaj, wyjdź.
Dziewczyno, no ja zawsze tak robię.
I jak kurtkę zawsze, no weź się normalnie postaw. No nie rozumiesz, co ja do ciebie mówię?
Nie bój się, zaraz zobaczysz. Nie, zresztą nie rozkazuj mi, no.
Ale dlaczego? No chodź tutaj. Ała. No chodź.
Będziesz mnie przewracała teraz?
Tak?
No chora jest, jesteś chora po prostu, no, no chora, no.
No nie, to ty jesteś chory, no co ty przewracasz nie wiadomo po co krzesła?
No dobra, co to dom wariatów, Marek, możesz się uspokoić.
No jaki dom wariatów?
O, ty możesz się uspokoić. Mieliście spędzić dwadzieścia cztery
No
No
godziny.
właśnie, nie, nie ma co.
właśnie, chodź, do łóżka się położymy.
Tak, o, od razu nie wiem jeszcze gdzie.
No chodź, chcesz się umyć, chodź, wykąpiemy cię, chodź. Chodź, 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 chodź.
To jest chory, chory.
Marek!
Ja mam w dupie już.
Dobra, wstawaj, chodź. Będę cię tak ciągnąć.
<laughs>
Chodź.
Dosyć, dosyć, koniec, proszę, niech to się skończy w końcu.
Marek! No weź wstawaj!
Już dogadaliście się, czy nie?
Tak, dogadaliśmy się.
Ja się dogaduję od samego początku.
No.
Ja nie wiem, co się dzieje tutaj w ogóle.
No dobrze.
W ogóle mój mózg nie potrafi przetworzyć takich informacji, że tutaj takie rzeczy się dzieją.
A czemu tak dziwnie idziesz?
No co?
Marek. Dlaczego tak zrobiłeś, kurde, tak krzesło, że ja teraz nie mogę usiąść? Podnieś się. No podnieś się.
Nie, nie, nie będę nic ci podnosił. Boże, mogłeś jakąś normalną osobę wziąć tutaj, a nie jakąś wariatkę?
Marek, podnieś! Ale ja nie jestem żadną wariatką!
No ale to by fi...
Nie, już nie bij, już nie bij, już nie bij, spokojnie.
Film by był nudny, Marek.
Marek.
To, to, to wasza wina.
Jak ty się w ogóle zachowujesz? Dobra, daj mu ten sok, on chce się coś tam napić, tak? No weź tak normalnie, bo mnie ciągniesz, nie widzisz?
No, no to stój.
Dobrze, sok wam, sok ci przyniosę, Marek, tak? Masz soczek.
Marek, no ale chciałabym się z tobą dogadać. A dlaczego nie przyniosłeś mi soku?
Chcesz być do mnie przywiązana, no to będziesz.
A no to ja też się mogę napić, tak?
Hmm?
Ja też się mogę napić.
No to chcesz?
No.
To pij. To ja nie chcę.
Nie chcesz? Teraz ty się napij.
Hmm.
Ale słyszałeś? Napij się teraz ładnie. Przepraszam, że tak krzyknęłam. Nie chciałam. Napij się teraz ładnie. Napij się teraz ładnie.
O co chodzi? No to ty pij. Ja poproszę jeszcze jeden chyba.
No i już się napiłam. Weź.
Ło!
Tyle ci powiem. Masz problem wypić sok? To on teraz będzie tobie. Widzisz, teraz masz szansę się umyć. Chodź, umyjemy cię.
Jesteś chora, jesteś chora po prostu.
Nie jestem chora, co ty miałeś problem się umyć?
Jesteś nienormalna!
Wypić ten sok, Boże, aż się mylę przez ciebie.
A ty, kamerzysta, masz tak przesrane za tą całą akcję, że, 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 że coś ci zrobię, tak?
Chodź, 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 chodź. Wstawaj, a ty mokro przez ciebie jest teraz. Wstawaj, powiedziałam!
Co ja mam z nią zrobić, z tą wariatką? No co ja mam zrobić?
Jaką wariatką?
Nie, żadną wariatką, nieważne, no co ja mam teraz zrobić?
Ja mam imię!
Laska wchodzi mi do łóżka, później wylewa na mnie wszystko, ciąga mnie wszędzie. Myślisz, że ja mam ochotę na to wszystko?
Kamerzysta, powiedz mu coś!
Co mam powiedzieć?
No myślisz, że ja mam ochotę na to wszystko?
Ale ty nie musisz mieć ochoty, ty masz robić tak.
To jest przegięcie, ile jej zapłaciłeś?
Wystarczająco. Nic, nic nie musimy płacić. Z moim mężem będziesz robił to, co ja mówię.
Jesteś... Dobra, będę tutaj siedział dalej.
Nie, idziesz się umyć. No i co, będziesz taki mokry siedział?
Tak, będę w taki mokry siedział.
No dobrze, ty sobie tak siedź. Proszę bardzo.
No to będę siedział.
Nie, no dobra, chodź, ja się nie będę z tobą.
Czekaj, bo czuję się cały mokry, nie?
Może się przebierzesz. Ciekawe dlaczego.
No też mnie to bardzo dziwi. Czemu jestem mokry, no?
No mogłeś się mnie posłuchać i to normalnie być. Co miałeś za problem?
No to ty masz jakieś wieczne problemy.
Ja?
Nie wiem, to jest trochę...
Ja?
To jest trochę nienormalne, co ty robisz.
Ale co jest nienormalne? To, że miałeś wypić ten sok, ja go wypiłam i nie wiem, czy ty się brzydzisz po mnie wypić, czy co?
Nie, musiałem się nad czymś zastanowić. Nieważne, dasz mi się przebrać samemu?
Tak, ty się zawsze. No myślę, że mogłabym ci na to pozwolić.
A odepniemy się? Daj kluczyki. Yy, kluczyki, no.
Ale ja ich nie mam, bo mi w końcu ich nie dał kamerzysta. Właśnie, dlaczego ty mi nie dałeś tych kluczyków?
Spokojnie, nie ma co się awanturować, absolutnie. Bądźmy spokojni.
Naprawdę? Dobrze.
Tak, bądźmy spokojni. Jest kluczyk.
Marek.
O, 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 jest kluczyk.
Daj mi. I, ale to ja ci dopię.
Odpinaj, odpinaj.
Zaczekaj, z drugiej strony jest.
Dawaj, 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 dawaj.
No czekaj. Aha, bo to
O, jestem cały mokry.
Na mój widok.
To, to...
To co?
Zaraz wracam.
Ale masz tylko przebrać.
Tylko się przebiorę.
No to idź się przebrać. Aha, jeszcze musisz się umyć, bo trochę śmierdzisz. Nie wiem, czy wiesz.
Ty, kamerzysta, yy, weź ten. Yy, weź idź na dół obok lodówki, tam powinien być taki koszyk. I, i tam mi przynieś takie pudełko.
A mogę się sam przebrać? A mogę się sam przebrać?
Pudełko?
Yy, nie, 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 ja się sam przebiorę.
A mogę się z tobą
Dobrze.
Tylko chwilkę.
przebrać? Chcę ci
Chyba wiem, o co ci
O, o,
pomóc.
chodzi.
obiecałaś chwilkę, obiecałaś, że dasz mi chwilkę.
Ale... Ale chciałam ci tylko pomóc.
Nie musisz mi pomagać.
A mogę chociaż tylko koszulkę zdjąć z ciebie? Proszę!
No.
Proszę, proszę!
No nie, serio musisz.
No proszę tylko do góry, no tylko, ale tylko!
Kamerzysta, pójdziesz, pójdziesz, pójdziesz po ten koszyk.
I pójdę sobie.
Po koszyk?
Słyszysz? Tylko koszulkę.
No, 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 no.
No pu-
Dobra, masz tą koszulkę, sobie ją weź.
A, dziękuję bardzo. Mam koszulkę.
Idę po ten koszyk. O jaki koszyk mogło mu chodzić? Nie wiem, może chce do mnie zadzwonić czy coś, bo wątpię, żeby chodziło mu o koszyk. Już nie ma w kuchni żadnego koszyka. <laughs> Może chce mi coś powiedzieć, nie wiem. Ale nie dzwoni, także. Nie wiem, poczekam jeszcze chwilę. O, dzwoni, tak jak myślałem. Słucham.
Halo, jesteś, słyszysz?
Ja jestem.
Nie ma żadnego koszyka.
No wiem przecież.
Ty masz ogarnąć olejnika, żeby on ją stąd wyniósł jak najszybciej.
No.
Olejnik ma teraz, nie wiem, z dwie minuty, żeby ją stąd wynieść. Olejnik jest w domu, tak?
No jest na chacie.
No, no to niech bierze ją i wynosi z domu jak najdalej. Niech ją wywiezie gdzieś, nie wiem, do lasu najlepiej, gdziekolwiek. Byleby jej tutaj nie było. Szybko, już, dawaj, akcję robimy, bo to jest ostatnia szansa.
Dobra.
Na uratowanie tej głupiej głupoty, no.
No dobra.
Cześć.
Na razie. Olejnik!
No?
Tu!
Szybciej!
Tu! Gdzie ty jesteś?
Mareczku!
No jestem.
Słuchaj.
Kamerzysta, co ty tam robisz?
Nic, nic! Marek powiedział, żeby się powalił.
Kamerzysta!
Że...
No.
Marek powiedział, żeby się z chaty wyniósł, nie? Dasz radę ją wynieść z chaty?
To ona jest psychologą.
Dasz radę.
Dobra, to...
Idziesz?
Ale co ty tu robisz?
Nie, weź, weź koszulkę połóż.
A czemu? No nie! Co ty myślałeś? Po co ty tutaj jesteś?
Kamerzysta, weź ją ode mnie!
Po co ty tu... Zostaw!
Kamerzysta! Weź...
Po co ty tu przyszedłeś? Ty masz się mnie słuchać, rozumiesz?
Ja się słucham tylko...
Marek ci coś powiedział, Marek jest na górze!
Nie, nic mi...
Dlaczego się słuchasz jakiegoś kamerzysty?
Nic, nic mi nie mówił. Kamerzysta...
No właśnie, to złaź na dół!
To zejdź ze mnie! Oła!
Dobra, mam już to szczerze wszystko w dupie powoli. Po co ty mnie tu kamerzysta sprowadziłeś, co?
No jak po co?
No patrz, jak oni się zachowują!
Chodź, chodź na chwilę, kamerzysta.
Marek! Ruszaj się!
Ty, ona jest, ona jest jakaś psychiczna.
On nie da rady jej wynieść.
Ona jest psychiczna. Nie damy rady. Jak ona, to kawał baby jest.
Damy radę.
Nie, ja jej nie dotykam, bo ona krzywdę zrobi.
Co to teraz im robimy?
Nie wiem.
Policja?
Marek, gdzie ty jesteś?
Marek!
Przebieram się jeszcze, przebieram się!
Czy ja mam ci pomóc, czy co?
Przy, przebieram się! Przebieram się!
Ale ile ty się przebierasz? A ty co tu robisz?
Nie, nie wchodź.
Idź mi, ale ty masz gówno do gadania! Olej!
No, przestań, nie, nie.
Olej!
Kamerzysta! Weź ją ode mnie, no!
Co ty robisz? Po co ty pilnujesz Marka? Marek jest mój!
O kurwa, drzwiami dostałem! Ała! Ała, wyłączam kamerę.
Ja chciałem pomóc, naprawdę.
Marek, dlaczego ty się tak długo? Chodź, chodź, chodź.
Ała, drzwiami dostałem.
Znowu mnie spięła.
O, ja.
Ała! Ała, drzwiami dostałem.
Nikogo więcej!
O, co tu się dzieje?
Weź chodź mu pomóc, no bo zobacz, co tam się dzieje.
Człowieku, drzwiami dostałem od niej.
A ona mnie prawie udusiła!
Ona znowu mnie spięła, słyszysz? Zobacz, zobacz, zobacz.
On jest mój! A ty masz się mnie słuchać!
Spięła mnie.
Zrozumiałeś? Wyjdź stąd, służący, każ mu wyjść!
Wyjdź.
Dlaczego ty mi to robisz?
Przyjemność. Ja nic nie zrobiłem.
Dlaczego? No Marek, ja cię tak uwielbiam, proszę!
Ale co ja zrobiłem? Co, no, co, no, co ja zrobiłem? Ale ja już...
No ale dlaczego ty każesz mu pilnować? Marek!
Przecież ja nic nie zrobiłem.
A ty co, znowu jesteś skuty?
Marek! Boże, znowu on tu jest! Dlaczego ty tutaj musisz być?
Ała.
Ups! Co ty robisz?
I wyjdź, wyjdź, wyjdź. Dam radę, dam radę. Spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Olejnik, wyjdź stąd lepiej, bo jak ja się zamachnę, to zobaczysz!
Ała, moja głowa. Ała.
Co jest?
Marek.
Dostałem drzwiami.
Mocno?
Ała.
O Boże! Chodź, zobaczmy co...
To weź, odepnij, odepnij.
Kamerzysta, wszystko w porządku, a może przesadziłam trochę? Boże, przepraszam! Przepraszam, wszystko w porządku?
Da, dasz radę dalej nagrywać?
Marek, to wszystko przez ciebie, widzisz?
Dasz radę nagrywać? Czy co jest, o co chodzi? Ja telefon tam zostawiłem.
Przepraszam. A może ja to teraz nagram, co?
Nie, daj, daj kamerę, ja muszę nagrywać.
Co się stało?
Przepraszam, mocno dostałeś? Może trochę przesadziłam.
Co się stało? Ej!
Marek!
Zostaw, co się stało?
Drzwiami dostałem.
No to czekaj, to nie wiem, po karetkę zadzwonić czy coś?
No bo tak stanąłeś! Przepraszam, przesadziłam trochę.
Mogę po karetkę zadzwonić?
Nie! Weź przestań, chodź.
No to tak go zostawimy tutaj?
No tak, jedziemy samochodem!
No nie zostawiajmy go tutaj, ej, ale potrzebuję pomocy! Co ty robisz?
Nic nie potrzebujesz!
Ała, moja głowa.
Jak się zachowujesz?